Wszyscy pamiętają, to Engelberg był zawsze tym miejscem, zawsze to może troszeczkę na wyrost powiedziane, ale był tym miejscem, kiedy biało-czerwoni rozpoczynali szturm na kolejne konkursy.
Skocznia prawie naturalna, jak w dzisiejszych czasach może być skocznia naturalna. Jej rozmiar to 140 metrów, 133 metry to 95%. Warto o tym pamiętać. Rekord skoczni należy do dwóch skoczków, 144 metry uzyskiwali tu w 2005 lat temu, 19 grudnia debiutował i zdobył pierwsze punkty Pucharu Świata tutaj, w Engelbergu. Andrzej, Andrzej. Ależ piękny skok Andrzeja Stękały, a więc ta forma z lotów, ta forma z mamuta, powiem żartobliwie. Niezgodnie może z protokołem sędziowskim. 125 metrów, najdłuższy skok, to nie był przypadek. 10. zawodnik Mistrzostw Świata w lotach, który fenomenalnie przysłużył się drużynie, pomagając zdobyć nam brązowy medal. Teraz skacze najdalej, mamy lidera i już wiemy, że Andrzej Stękała rozpoczął nowy rozdział w swoim życiu. Nie w tym momencie. To było tydzień temu i jeszcze parę dni wstecz w Planicy. I już tam Michał Doleżal z chorągiewką w górze. Klemens był w Planicy, ale do czwórki się nie zakwalifikował. Bardzo chce pokazać, że jest w świetnej formie. Klemens Murańka ląduje jednak przed zieloną linią. Ta zielona linia była gdzieś tam na 128 metrze, nawet 128,5, z tym czasem 115,5 metra. Wiatr oczywiście był z tyłu, bo przy wszystkich skokach dzisiaj mocno wieje, ale poniżej 2 metrów na sekundę. 115,5 metra Klemensa Murańki. Na co to w tej chwili pozwoli? Daiki Ito, który jest siódmy, miał 128,4, a on 111,3 punktu. 13 jest w tej chwili Klemens Murańka. Tilen Bartol cieszy się z awansu do finałowej serii. W skokach narciarskich, tak jak z Czechami postąpiono, nadmiernie ostrożnie. Zresztą Filip Szakala już nie zarażał. Te testy są po prostu bardzo czułe, coś o tym wiem.
Aleksander Zniszczoł, kolejny z reprezentantów Polski, 133 metry dzisiaj w serii próbnej. Był szósty w Niżnym Tagile i to było jego największe osiągnięcie. Teraz skok powyżej punktu konstrukcyjnego naszego reprezentanta, więc odległość całkiem niezła, 127,5 metra. To jest druga odległość, o ile się nie mylę, na razie pierwszej serii konkursowej. Będzie miał dodanych 15,7 punktów. Dobre warunki, to dobre, ponad metr na sekundę z tyłu skoczni, ale relatywnie to są dobre warunki, w jakich skakał Aleksander Zniszczoł. Noty od sędziów po 18, Grzegorz Sobczyk, Michał Doleżal zadowoleni. Piąte miejsce dla Aleksandra Zniszczoła w tej chwili za Hayböckiem, a przed Alto.
Kamil Stoch 9 razy stawał tutaj na podium, 2 razy wygrywał. Przed rokiem między innymi, a teraz musi poszybować 127 metrów.
Spokojny lot, daleki i piękne lądowanie. Kamil Stoch przypomniał o tym, że połowa miejsc na podium, które Polacy tutaj na Titlis zdobywali, to jego dzieło. 134 metry. Biorąc pod uwagę to, co oglądaliśmy dotąd, to prawdziwy knockout dla przeciwników. Oczywiście jeszcze wielu skoczków odda skoki, ale 150 punktów, proszę Państwa. Razy 2, 300, z takimi wynikami wygrywa się konkursy na obiektach dużych z dużą przewagą. Yukiya Sato był wczoraj najlepszy, ale niewielką przewagą nad Piotrkiem, który był siódmy na Mistrzostwach Świata w Planicy, który tutaj zajmował drugie miejsca w Engelbergu. 135 musiałby poszybować. Stabilna sylwetka, dobry skok, chyba nie na tyle długi, aby tutaj gdzieś wedrzeć się między Kamila Stocha a Anže Laniška. 128,5 metra. Noty po 18 punktów u wszystkich sędziów. I jak z wiatrem, prawie ponad 1,80 m, o 1,84 m, <laughs> tyle metrów na sekundę. Wiało z tyłu przy skoku Piotra, ponad 23 punkty dodane. Jest w tej chwili na czwartym miejscu za Piusem Paschke. A więc mamy pierwszego Kamila Stocha. No i ostatni z naszych, ostatni będą pierwszymi. Dawid Kubacki. Ból pleców spowodował, że mieliśmy 80% jego możliwości na Mistrzostwach Świata w lotach, ale być może już wszystko przeszło. Dawid w powietrzu. Wysoko nad zeskokiem. Ląduje za granicą, ale jak to często bywa w przypadku Dawida, wysoka trajektoria, a potem gdzieś ten skok się skraca w ostatniej fazie. 126 metrów zwycięzcy turnieju czterech skoczni. I popatrzmy, przed rokiem był tutaj Dawid dziesiąty. Dawid jest akurat jednym z tych naszych wspaniałych zawodników, którzy w Engelbergu na podium nie stawali. Nasz mistrz świata ze skoczni normalnej teraz 126 metrów skoczył. Noty osiemnastki się pojawiły, ale też i 17, 17,5. Jest ósmy, a więc naturalnie będzie występował w serii finałowej.
Tak, klasyfikacja widzą Państwo po pierwszej serii. Halvor Egner Granerud, Kamil Stoch drugi, Andrzej Lanišek na miejscu trzecim, Martin Eisenbichler czwarty, szósty, Piotr Żyła, siódmy, Andrzej Stękała, dziesiąte miejsce dla Dawida Kubackiego. Szanowni Państwo, oczywiście będziemy oglądać również Aleksandra Zniszczoła, który zakończył na 16. miejscu.
I musimy zaprosić szybciutko na Teleexpress w jedynce, ale proszę pozostać z nami w TVP Sport. Maciej Jabłoński i jego goście. Zapraszamy z Sebastianem Szczęsnym na drugą serię.
Aleksander Zniszczoł, 16. pozycja po pierwszej serii. Szóste miejsce w Niżnym Tagile to wyrównanie najlepszej pozycji w startach w Pucharze Świata Aleksandra. No i popatrzmy, 133 metry, aby pokonać Hubera. 134, a więc jakby troszkę te warunki się poprawiały, on <laughs> pewnie robił co mógł, ale to o wiele za mało, aby być na czele klasyfikacji. Aleksander Zniszczoł, mamy tu 6 zawodników, mamy kolejnych 5 w Pucharze Kontynentalnym, mamy 11 zawodników punktujących, ale wszystkie te niezłe statystyki nie zmieniają faktu, że to 118 metrów, co stanowczo za mało, aby zająć wyższą pozycję. Jest w tej chwili Aleksander Zniszczoł 10, a więc zanotuje w stosunku do pierwszej serii, po której był 16, spadek.
A za moment czołowa dziesiątka i zaczynamy. Dawid Kubacki.
Dawidzie, ruszaj bracie i leci jak najdalej. 131,5 do pobicia, może 132. Dawid wysoko nad zeskokiem. I ładnie, i daleko. Wydaje mi się, że ta odległość wyznaczona przez zieloną linię została przez niego osiągnięta. A jeśli tak, to być może Polak obejmie prowadzenie. 132,5, noty 18 punktów. Wszyscy sędziowie są co do tego zgodni. Rekompensata ponad 22 punkty. W pierwszej serii miał trudniejsze warunki Dawid Kubacki. Wtedy skoczył 126 metrów. Teraz o 6,5 metra dalej. Zadowoleni polscy trenerzy z Michałem Doleżalem na czele i czy to będzie więcej niż 282,5 punktu? Tak, mamy lidera o 1/10 punktu. Dawid Kubacki wyprzedza Mariusa Lindvika, a więc dobrze się zaczęła ta ostatnia dziesiątka. W tej chwili Andrzej Stękała, dla nas na pewno rewelacja tego sezonu. Andrzeju, Andrzeju, rety, rety, jeju, zaśpiewałabym być może Joanna Kołaczkowska. A Andrzej Stękała rusza. Ósmy po pierwszej serii. 132, może 133 metry potrzebne, aby objąć prowadzenie. To był dobry skok w granicach tego, co trzeba było. Niezależnie od tego, czy wystarczyło, czy nie, Polak będzie liderem po tym skoku, bo albo Andrzej Stękała 131,5, albo Dawid Kubacki. Może było o pół metra, może o metr zbyt blisko. Noty 18,5 punktu, nawet wyższe od tych, które osiągnął Dawid Kubacki. To chyba kwestia tego lądowania, na co może nieco bardziej eleganckiego w przypadku Andrzeja Stękały. Rekompensata ponad 21 punktów. Andrzej Stękała na pewno będzie w pierwszej dziesiątce na koniec tego konkursu i potwierdza to, że on wdarł się do czołówki światowej.
No i napełnia się ta klepsydra, ten licznik napełnił się do końca i jeszcze 1,8 punktu, to jakby metr wygrał ostatecznie z Dawidem Kubackim. Pierwszy Andrzej Stękała, drugi Dawid Kubacki. Rozdzielił nam Polaków, ale patrzmy, numer 44, jakże polska liczba, Sebastianie.
A imię jego?
Rusza Piotrek Żyła, <laughs> oczywiście, jak u poetów romantycznych, jak u Mickiewicza. I teraz Piotrek wysoko nad zeskokiem, daleko, pięknie, mamy nowego lidera, więc znów dwaj Polacy na czele. Ładnie, Piotrze, był naszym liderem w Planicy w czasie Mistrzostw Świata w lotach. Teraz potrzebował 131 metrów, osiągnął 131 metrów, 18,5 punktu, czyli ta nota, która przy osiągnięciu odległości gwarantowanej <laughs> gwarantuje objęcie prowadzenia. Jaka to będzie różnica? Andrzej Stękała 0,1 punktu przed Borem Pawlowciczem, 286,8, a zatem Piotrek Żyła o 2,4 punktu przed Andrzejem Stękałą. Teraz jest Kamil Stoch. Masz jakieś przeczucia?
Tak, będzie podium, będzie
Dobrze, dobrze, dziewiąte podium w karierze. Marzymy o tym, marzymy, aby teraz Kamil poszybował pięknie jak wczoraj na treningu 146 metrów. Kamilu, leć! Jak to wygląda? Jest daleko, jest pięknie, jest w pięknym stylu i chyba mamy lidera, więc będzie Polak na podium. Dotąd na trzecim miejscu Piotrek Żyła. Kamil Stoch potrzebował 132,5 metra, skoczył 134, a więc znakomicie, Kamilu, znakomicie to wytrzymałeś. Czy to nie jest dokładnie tyle samo, co w pierwszej kolejce? Tam też chyba było 134. Inne warunki, teraz więcej dodanych punktów. 26,5 noty, dziewiętnastki. No jakieś są też 18,5, ale nie zmienia to faktu, że z łączną notą 309,2 Kamil Stoch liderem został do końca tylko jeden, jedyny Granerud.
Halvor Egner Granerud. Teraz w tym sezonie także na trzecim miejscu, ale w Engelbergu. Kamil Stoch na miejscu drugim, Piotr Żyła na miejscu piątym, siódmy Andrzej Stękała, dziewiąty Dawid Kubacki. W dziewiątce mamy czterech Polaków.
Co będzie jutro? Już dzisiaj możemy się zacząć zastanawiać. Jutro drugi konkurs. Może trochę wiatr ucichnie. Ten wiatr z tyłu skoczni powoduje na pewno dyskomfort dla wielu zawodników. Polacy potrafią sobie z tym radzić. Potrafili to. 25. Aleksander zniszczył 5 Polaków w pierwszej 30, 4 Polaków w pierwszej dziesiątce.
Znaczy nie, to nie był też ideał, ale był dobry. Na pewno dzisiaj były gorsze skoki, no jak ten wczorajszy. Były takie na dobrym poziomie, ale jeszcze im tam trochę brakuje, ale to myślę, że tam na spokojnie, no tak do Planicy się może wyrobię. No.
I wracamy na dekorację. Trzeci stopień podium już zajmuje Anže Lanišek. W jego sportowej biografii to bardzo ważny moment, bo on kilka razy zaledwie dotąd stawał na podium zawodów Pucharu Świata. A teraz
Kamil Stoch, drugie miejsce na podium. Kamil Stoch, który stał tutaj po raz pierwszy na podium 18 grudnia 2011 roku, a więc po 9 latach Kamil także w gronie trzech najlepszych skoczków. I Halvor Egner Granerud, który dzisiaj skakał najrówniej, najlepiej i Przemek, należy tutaj powiedzieć obiektywnie, zasłużenie wygrywa.